I potem... Potem Wuwa i Genshin. Niestety, wiecie jak to jest z wszechświatem, że jak sobie coś ustalicie, to potem ym, nagle rzeczywistość weryfikuje wasze plany? Y, no tak, tak, właśnie teraz mam. dwanaście dni zostało tego. Także niestety mimo mm, tego, że sobie ustaliłam wszystko zupełnie inaczej, to teraz to będzie wyglądało też dzisiejszy streamek trochę inaczej. Sprawdźmy, co to słońce potrzebuje do szczęścia. Tu. Dobra, tu potrzebujemy tak tych materiałów. To lecimy. Przynajmniej, przynajmniej jakiś cel jest do tego, nie? Mm, fiolecik, czyli znowu pan z lwem. Pan z lwem. Tak będzie prościej. Myślałam, że jeszcze ktoś może jest, ale ja się myliłam troszkę.
この身をもってあなたを守り導こう。
私に続け。
Tak, nie, to wybrałam, co chciałam. Dobra. No, szamponik, dajesz.
お仕置き期待しちゃってます。お客様を裏切れと。
Muszę się obudzić.
追加料金 ですよ。
O, dzień dobry, Mel, dzień dobry, słońce. Jak się dzisiaj czujesz? O, dziękuję za serduszko, bardzo ci dziękuję.
瞑想
Dziękować, słońce. Jeszcze masz takie serduszko też dla siebie. Jak zdróweczko dzisiaj.
陛下に慈悲なし。
I jak ekspionko.
生命さあ、存分に味わえ。
E, powiem szczerze, ja nie mam dzisiaj siły w ogóle na egzystencję, a mam też taki dzień, że trzy miliony rzeczy do ogarnięcia.
私に続け。内定
Ledwo. Ledwo ogarniam. A jeszcze sobie kawę zrobiłam, jest tak gorąca teraz.
立ち切る。
瞑想は人
機を逃してはならない。
この身をもってあなたを守り導こう。
陛下に慈悲なし。
呼ぶ声がする。空さ
私に続け。内定をここへ。
Ale postanowione. Zbieram na pana z lwem. Absolutnie.
茨を越えて
立ち切る。
Pana generała.
陛下に慈悲なし。内定をここへ。
Incredible. Okej. Po, pożyczmy jeszcze. Jeszcze raz, tylko od kogoś innego, żeby więcej osób. Ostatnio zauważyłam, że jednej osobie tylko daje zarabiać, trzeba więcej osób wspierać. I teraz nikogo nie mogę znaleźć, tak? Dobra. Ja teraz nie wiem, od kogo brałam ostatnio. O, tutaj. Teraz, dobra, lecimy.
瞑想は人この身をもってあなたを守り導こう。
陛下に慈悲なし。
呼ぶ声がする。空さ
機を逃してはならない。内定をここへ。立ち切る。
茨をこ
楽しめるといいの。よく見せてくれ。
Był i się zmył.
瞑想は人
Pyk.
陛下 に慈悲なし。
I pyk.
呼ぶ声がする。空、さあ、この身をもあなたを守る、導こう。
来帝よ、ここへ。
Dzisiaj niestety mało H S R K. To z mojej winy. Więc jutro będzie na porannym strumyku też w ramach odkupienia win, ale robię tylko tą dniówkę i, i się przełączamy, bo niestety rzeczywistość zweryfikowała moje plany i muszę zawinąć się dzisiaj o godzinie ósmej. Dzień dobry, Samuanek, dzień dobry, jak tam poszło? <clears throat> Opowiadaj, proszę. Eee, ja ci mogę powiedzieć tak, trauma, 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 trochę fajnych ziomali, ale potem zaraz trauma. <laughs> To mogę powiedzieć o Honkaiu. O, właśnie, Mel, y, kupuj, kupujemy ten y, Battle Pass. Ale to dobrze czy niedobrze? Słuchajcie, co teraz wolimy y, zagrać? Y, W W czy, y, czy Genshina? Ja bym W W sobie pyknęła. Mm, słuchajcie, wybaczcie.